Vi! O kurwa. Vi! Żyjesz?
Spokojnie.
Vi!
Tylko spokojnie.
Słyszysz mnie?
Co ty tu robisz właściwie? Podobno nie możesz tu wchodzić bez nakazu.
Nie mogę. Chyba że ktoś postanawia umrzeć.
Bez przesady.
To to było, Vi.
Coś mi się wydaje, że Ryan nie umarł na serce.
Od porządku to mówiłem. Ale...
Ktoś zawirusował Braindance. To go zabiło.
Kurwa. Możesz mieć rację. No dalej, Vi.